Zimową przerwę rozpoczęliśmy huczną zabawą. Po raz pierwszy w historii szkoły odbył się prawdziwy bal karnawałowy. Tak, tak, bal, a nie dyskoteka. Pomysł wspaniały, lecz pracy dużo. Tutaj pani pedagog wzięła stery w swoje ręce. Tydzień czasu trwały przygotowania wystroju sali i trzeba przyznać, że poradziliśmy sobie z tym całkiem nieźle.
Są tutaj trzy nagrody. Tymi nagrodami są zielone karty. Trzecie miejsce to jest właśnie zielona karta, zwalniająca z pytania i z kartkówek w drugim semestrze na jeden dzień. I taką zieloną kartę dostaje i gratulujemy mu Paweł Tomaszewski. Proszę bardzo. Proszę, wręczyć, tak. Gratulujemy. Ale drugie i pierwsze miejsce to jest zielona karta dla tych osób i oprócz tego jeszcze korona na głowę i tytuł Króla Królowej Balu. Miejsce pierwsze i tytuł Królowej Balu otrzymuje Justyna Locha. A miejsce drugie i tytuł Króla Balu otrzymuje Konrad Cyc.
Strój to jednak tylko dodatek do całości. Najważniejsze, aby na taką zabawę zabrać ze sobą dobry humor i ochotę do tańca. Zobaczcie, jak bawią się uczniowie Gimnazjum nr 2 w Głogowie.
I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my
Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah, yeah. Do the wiggle, man. I do the wiggle, man. Yeah. I'm sexy and I know it.
A jak tam ferie? Pewnie wypoczęliście, choć wielu bez śniegu. A co działo się w gimnazjum w czasie ferii? Największą popularnością cieszył się sport. Codziennie można było pograć na hali, skorzystać z siłowni i pojeździć na łyżwach. I jak się okazuje, wielu skorzystało z tej możliwości.
Na koniec jeszcze krótka informacja. Nie zapomnijcie o zbliżających się walentynkach i o tym, że może ktoś czeka na życzenia właśnie od Was. Skrzynka na życzenia jest już gotowa. Znajduje się obok sekretariatu. Wrzucajcie tam swoje życzenia, a my odczytamy je w naszym specjalnym walentynkowym wydaniu wiadomości. Szczegóły znajdziecie w informacji obok skrzynki. I to już wszystko w styczniowym wydaniu wiadomości GIM TV ze studia w Gimnazjum nr 2 w Głogowie. Martyna Sadowska, pa!